Dzień dobry, witamy wszystkich w kwaterze Borówkowej Factory w uprawie tunelowej. Dzisiaj przy mnie stoi przedstawicielka firmy Sumi Agro. Bardzo serdecznie witamy Panią Justynę.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Jesteśmy przy borówkach, które w tym momencie w tunelach są już bardziej zaawansowane niż w polu otwartym, bo jak widzimy, rozsypuje się już, rozsypuje się pąk kwiatostanowy, widać poszczególne pąki kwiatowe. Tak. Widać też pierwsze liście, aczkolwiek jest dosyć zimno, ale już w następnym tygodniu będzie według prognoz trochę cieplej. I od razu zacznę od tego, że w tamtym sezonie robiliśmy doświadczenie z waszym nowym produktem, który zmienia trochę podejście do nawożenia azotem. Produkt nazywa się Encera. Wyniki, które uzyskaliśmy, były prezentowane na konferencji borówkowej. Były dlatego, bo było czym się pochwalić. Naprawdę było czym się pochwalić.
No.
A co takiego zrobiliśmy, że takie dobre wyniki uzyskaliśmy?
Zastosowaliśmy preparat, który zawiera bakterie produkujące, wiążące azot z powietrza. Przy czym produkt i zastosowany w zabiegu nalistnym działa w ten sposób, że bakterie wnikają do liścia, ale nie pozostają w przestrzeni międzykomórkowej, tylko wnikają bezpośrednio do komórki. Dzięki czemu roślina no, dostaje i korzysta z azotu w takim docelowym miejscu, bliżej tego azotu wprowadzić się nie da. Zastosowaliśmy encerę na początku maja, to był jakiś, to był początek kwitnienia, ale już po tych ochłodzeniach takich tak.
To był początek kwitnienia. Mhm.
wiosennych. Zastosowaliśmy ją dlatego, żeby w momencie, kiedy rośliny wejdą w taki moment stresu, kiedy mają ograniczony dostęp do składników pokarmowych, zwłaszcza do azotu, mogły wykorzystać właśnie i korzystać z azotu, który jest dostępny, produkowany przez bakterie.
W tamtym sezonie bardzo dużo czasu, znaczy dużo czasu, dyskutowaliśmy mocno właśnie nad terminem zastosowania, bo e, myśleliśmy o trochę wcześniejszym terminie, no ale był ten okres mrozów, to były mrozy, nie, nie, nie przechłodzenie.
Tak. Tak.
dwudziestego czwartego kwietnia temperatura nas spadła do minus pięciu, pięciu i, minus pięciu i pół, w zależności od lokalizacji y, plantacji. Y, dlatego poczekaliśmy około tygodnia, kiedy zrobiło się cieplej, bo raczej ta temperatura ma wpływ na wchłanianie.
Tak. To znaczy się bakterie same w sobie są, wbrew pozorom, jak na tego typu bakterie, są dosyć odporne na temperatury i one sobie dobrze radzą nawet w tych niższych temperaturach, w tych temperaturach poniżej dziesięciu stopni czy w okolicach pięciu stopni. Natomiast nam zależy na tym, żeby bakterie, które wnikają do rośliny, bo one namnażają się, one się rozprzestrzeniają, one docierają też do nowych liści, do nowych przyrostów, w związku z czym no tutaj dobrze, żeby przynajmniej przez ten czas, kiedy bakterie wnikają, no ta temperatura była jednak wyższa, taka temperatura powyżej dziesięciu stopni. Ważne jest też same warunki wykonania zabiegu, ponieważ wykonujemy zabieg bakteriami, w związku z czym nie robimy tego zabiegu w pełnym słońcu. Tutaj ważne jest, żeby ten zabieg był albo w dni pochmurne wykonany, albo po prostu wieczorem, kiedy już nie ma tej, tego pełnego nasłonecznienia. Natomiast rzeczywiście zastanawialiśmy się nad terminem zabiegu, dlatego że robimy zabieg dolistny, więc no, ta roślina musi mieć też masę liściową, która, to, która te bakterie pobierze, tak żeby po prostu to jak najbardziej skutecznie działało.
Tak.
Ale ograniczyliśmy się tylko do jednego zabiegu i to był bardzo dobry pomysł, e, dlatego że e, no, gdybyśmy powtórzyli zabieg już chwilę przed zbiorem, no to jest duże ryzyko, żebyśmy ją po prostu e, za bardzo wpędzili w ten e, rozwój wegetatywny, no i mielibyśmy pewnie później problem e, zimą, żeby ona faktycznie weszła w ten stan spoczynku.
Z takich obserwacji makroskopowych, nazwijmy je w ten sposób, czyli oglądając kondycję roślin po aplikacji w czasie rozwoju i porównując z kontrolą, e, trzeba zaznaczyć, że nie zaobserwowaliśmy jakiejś bujności wzrostu, tak?
Tak.
Czyli nie przeazotowaliśmy tej rośliny. Tak. Aczkolwiek e, mierząc zawartość chlorofilu, czyli posługując się tam z, tym wskaźnikiem S P A D, liście były zieleńsze.
Liście były zieleńsze. To, co taki chyba pierwszy efekt, czy taki główny cel stosowania tego produktu, no to jest oczywiście zwiększenie plonu bądź utrzymanie albo zredukowanie straty plonu, która wynikałaby właśnie z tych niskich, z tych stresów, które będą w okresie później, już późniejszym, na przykład suszy. Dlatego, że no jest wtedy duże ryzyko drobnienia tych owoców, jest duże ryzyko gdzieś zrzucania zawiązków. My wpływamy na podziały komórkowe rośliny. My powodujemy, że roślina w momencie, kiedy ma zablokowany transport, ona korzysta z materiału budulcowego, w związku z czym nie obserwujemy takich efektów, na przykład więdnięcia w momencie, kiedy robi się sucho, dlatego że ten turgor cały czas jest utrzymany. W związku z czym obserwowaliśmy, jakie będziemy mieć plony, chcieliśmy zbadać plon, chcieliśmy zbadać również no, wyrównanie tych owoców i wielkość i ilość owoców na, na roślinie. No i wyniki rzeczywiście nas zaskoczyły, ale tak bardzo pozytywnie.
Doświadczenie z Encerą będziemy kontynuować w tym sezonie. Tak więc w czasie finału Borówkowego Factory we wrześniu będziecie mogli zobaczyć kombinację kontrolną i kombinację z Encerą.
Natomiast teraz poruszmy inny temat, bardzo gorący temat ostatnich dni, to jest acetamipryd.
Tak. Acetamipryd i ograniczenia pozostałości acetamiprydu w owocach. Wyszło od dziewiętnastego, czy tam pod koniec stycznia wyszło rozporządzenie, które wejdzie w życie dziewiętnastego sierpnia, w którym zostały zmienione, ograniczone, no dosyć drastycznie, maksymalne poziomy acetamiprydu w owocach. Acetamipryd, substancja zawarta w Mospilanie. No i oczywiście to wywołało duże zamieszanie, zwłaszcza w uprawach takich jak uprawy jagodowe. Bardzo dużo pytań o ten acetamipryd. Ja chciałabym trochę uspokoić, że oczywiście te ograniczenia są, natomiast w takich uprawach jak na przykład borówka, malina czy truskawka, one nie będą miały większego wpływu na stosowanie Mospilanu. Głównie uderzą w takie uprawy jak porzeczki, gdzie rzeczywiście ten poziom jest, ma być na, acetamipryd ma być na poziomie niewykrywalnym, w związku z czym nie możemy za specjalnie tej substancji zastosować. Natomiast jeżeli chodzi o borówki i ten moment, kiedy stosujemy Mospilan, jest jeszcze na tyle dużo czasu, że te poziomy, które są w nowym rozporządzeniu, nie powinny być przekroczone.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Tak.
No, tematykę, którą dzisiaj poruszyliśmy, myślę, że warto kontynuować, warto ją śledzić. I cóż, zapraszamy do śledzenia.
Zapraszamy do oglądania, zapraszamy do komentowania, zapraszamy do śledzenia materiałów, które na pewno będą się ukazywały systematycznie. A pod koniec sezonu zapraszamy na Borówkowe Factory, gdzie na własne oczy będzie można zobaczyć, jak zadziałała nasza encera.